Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Ostrowit, to jest polski producent suplementów diety i produktów dietetycznych. Ja na przykład mam przygotowany tutaj taki magnes i ten shot magnezu zaraz wypiję. I mamy przygotowaną niespodziankę dla naszych widzów.
No tak zwany hej, no tak, na hasło Foot Truck macie dziesięć procent zniżki na wszystkie produkty, na cały asortyment, a więc serdecznie Wam polecamy. Dzisiaj naszym gościem będzie facet, który absolutnie żadnych suplementów nie potrzebuje, on zawsze na boisku jest na maksa naładowany, jest...
Ale bierze, mówił mi, bierze.
Ale bierze, tak, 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 chociaż jeszcze nie wygląda jak jakiś koks na przykład, nie?
Ale nogi widziałem, ma nabite dobrze.
Sebastian Kowalczyk, naprawdę ciekawy rozmówca i też coraz lepszy piłkarz, to chyba widać, nawet Paulo Sousa to zauważył. Sebastian, no już dużo historii na Twój temat słyszeliśmy. W ogóle na początek musimy powiedzieć, że jesteś pierwszym piłkarzem Pogoni, który, pierwszym piłkarzem aktywnym, który wsiadł do food trucka. Dużo słyszeliśmy historii. Czy jest coś, o co Cię nie powinniśmy pytać?
<laughs> Myślę, że pełno jest takich <laughs> rzeczy, ale, ale na pewno coś macie, coś macie grubego, więc zobaczymy.
Tutaj koledzy od razu sprzedali dwie historie.
Tak, tak. Sprzedali historie, które, o których ty powiedziałeś, że są nie do sprzedania, bo podobno ostatnio spotkaliście się podczas sparingu z Kairatem Ałmaty, a tam Konrad Wrzesiński i Jacek Góralski. Tam chyba został ktoś podpuszczony, czy nie?
No, była taka sytuacja, byliśmy w Turcji na obozie. Eee, no i wiadomo, no jak Polak widzi Polaka, no to, no to gdzieś tam zawsze się złapiemy, pogadamy. Eee, no i szedł właśnie Góral z, z Konradem, no i e, my siedzieliśmy tam w piątkę czy w szóstkę gdzieś w, na kawce i podchodzi właśnie, podchodzą się chłopacy przywitać. A mi wcześniej chłopacy nagadali, że spotkali e, Grzesia, e, no i a ja miałem wtedy chyba, nie wiem, czy nowo przekute uszy, kolczyki miałem czarne, takie kulki, nie?
Mhm. Mhm.
E, no i były świeże, miałem je, nie wiem, z dwa miesiące wtedy. No i chłopacy mówią do mnie, że spotkali się z nimi w windzie, no i że Wrzesiu pyta chłopaków, że co ten Kowal ma za gringle w uszach, nie? No wiesz, ja tak mówię, co jest, nie? Jak? No przecież chłop, chłop mnie nie zna, on się pyta, o takie no gringle jeszcze mi wrzuca, wiesz, nie?
<laughs>
I chłopacy mówią, ty, no jak będzie ten, jak będziesz, no to musisz to wyjaśnić, nie? No wiesz, mam pod, podpuszczony pięknie, ja poleciałem w banany.
Podpuszczonko już.
No i <laughs> przychodzi właśnie Konrad i przychodzi Góral, no i mówią, siema panowie, co tam? No i zbijamy pionę, no i ja mówię, ty, a o co ci chodzi z tymi gringlami, nie? A no wiecie, on tak na mnie patrzy, a jakimi gringlami, nie? Gościu widzi mnie pierwszy raz, ja widzę go pierwszy raz, witamy się pierwszy raz. No ja mówię, że z pytaniem, o co ci chodzi z tymi gringlami, nie? No i patrzę, patrzę tylko w lewo, ci siedzieli na kanapie, no to spadli.
Już chciałeś wszystko?
I ogólnie ja czerwony jak burak, mówię, dobra, okej, także Konrad, jak, jak oglądasz, to, to przepraszam, zostałem wypuszczony.
Słuchaj, musimy rozwikłać zagadkę Jednego z pierwszych meczów, które grałeś w barwach Pogoni Szczecin, chyba pierwszego w podstawowym składzie, mecz z Wisłą Kraków, zdaje się wyjazdowy, bo z kilku źródeł słyszałem różne historie.
Tak, ludzie wspominają ten mecz, tak, z rozrzewnieniem.
Ludzie wspominają ten mecz. Jedna y, dotyczy tego, co się działo przed meczem. I dostałem takiego es em es-a o takiej treści. Nie będę mówił o ko- od kogo.
No ja wiem od kogo, no.
Zapytaj go o historię przed meczem z Wisłą w hotelu, jak miał podać do przodu. Nie wiem, o co chodzi, szczerze powiedziawszy, i się nie dopytywałem, także...
E, pojechaliśmy na Wisłę. E, no to był mój, nawet nie wiem, no pierwszy występ, no, miałem wcześniej dwa występy, jeden w Pucharze Polski, jeden w lidze z Legią, dwie minuty, nie? dziewięćdziesiątej wszedłem debiut. Jedziemy na Wisłę i pojechaliśmy mega okrojonym składem. Jakby powiedział Dąbek, no zespół z Gniezna, nikt ich nie zna, nie? No i pojechaliśmy, pojechaliśmy na Wisłę, e, a Wisła mega napakowana, bo w tym samym sezonie przyjęli od nas sześć dwa u siebie, jak graliśmy.
Mhm.
Wtedy Giorgio strzelił cztery bramki.
Mhm.
Mhm.
No i wiedzieliśmy, że będzie mega ciężko, no bo oni na bank się chcieli zrewanżować i, i ja miałem nie grać w pierwszym. W ogóle się nie, nie nastawiałem trzeci gdzieś tam, trzecie spotkanie, nie? No i wypadł w dniu meczu. E, Rico powiedział, że Ricardo Nunes powiedział, że coś go boli i nie wie, czy będzie do meczu, nie? Że wyjdzie na rozgrzewkę i da znać, jak się będzie czuł na rozgrzewce. No i trener do mnie podszedł, trener Moska, że jeżeli Rico wypadnie, no to ja wskakuję w jego miejsce i będę grał od początku, nie? No ja usłyszałem, mówię, jest, nie, w końcu, od pierwszej minuty zajarany. No idę z, właśnie z gościem, który wam napisał tego es em es a.
<laughs> Czyli szybko go rozczytałeś.
Byliśmy razem, byliśmy, byliśmy z Korcikiem, z Korcikiem byliśmy razem w pokoju.
To jest szybko czytanka.
I mówię do niego, idziemy do pokoju tam po obiedzie, na drzemkę przed meczem, mówię do niego, ty, ale mam czutę. Mówię, ja dam dzisiaj sztukę, ja dam bramę dzisiaj, to ci mówię, nie? On tak na mnie spojrzał, otworzył drzwi, weszliśmy do pokoju, mówi tak, usiądź. Ile masz występów? Ja mówię, no dwa. Ile minut łącznie zagrałeś? Ja mówię, nie wiem, no z trzynaście, dziesięć, nie? Zagrałeś do przodu w tych dwóch meczach? Ja tak myślę, no nie. No, to najpierw zagraj do przodu, a później pomyślimy o sztuce.
<laughs> Wspaniałe.
Piękne, piękne, piękne.
Ale słuchaj, ale z tym meczem wiąże się jeszcze inna historia.
Z Załuchy?
Tak, tak, tak.
Tak, Łukasz Załuska był twoim przeciwnikiem w tym meczu, gość, który później stał się twoim wielkim kumplem w szatni, obok którego siedziałeś w szatni Pogoni. I bohaterem tej historii jesteś ty i Arkadiusz Głowacki.
Wiem.
Co to jest za historia, bo jak Załucha opowiadał, to naprawdę...
Tak myślałem. To ten, no, to jest, to jest ten sam mecz, to jest ten sam mecz i, e, no i później Załucha przyszedł do nas do klubu po sezonie i wspominaliśmy ten mecz, no bo ogólnie ciężko go nie wspominać, dostaliśmy czwórkę do przerwy, no dramat, nie?
No właśnie, ten sam mecz.
I Załucha mówi tak, że siedzą w szatni po meczu, beczkę mają, nie?
I mówi, że gadają o tym małym z Pogoni, nie? No i że odzywa się właśnie głowa i mówi, ty, słuchajcie, ja to miałem z nim taką sytuację. Leci taka piłka. Taka, że no, żeby się tylko w, w kasacja, wdupcyć, nie?
Kasacja.
Mówi, spojrzałem na tą piłkę i idę na nią. Spojrzałem w prawo, leci ten mały chłopczyk. Mówi, no w, mom- no w tym samym momencie chciałem go przytulić. <laughs> No i odpuścił mi chyba, bo do dzisiaj wszystko jest okej z nogami, więc chyba mi odpuścił.
Pięknie, ale ty też z Łukaszem Załuską miałeś dobry kontakt. Siedzieliście obok siebie chyba w szatni, on się troszeczkę ojcował, tak? Na początku.
No tak, dziadzia, dziadzia gdzieś tam e, e, pełnił taką rolę, siedzieliśmy obok siebie.
<laughs>
Bardzo dobrze wspominam ten czas, e, kiedy Łukasz był w szatni. E, Łukasz też był, lubił wypuścić, ja byłem wtedy o wiele młodszy i też dawałem się wypuszczać i, i była taka jedna historia. Ale wtedy to byłem, to był chyba szczyt mojego zagotowania. E, leżał fizjo i wchodzi Łuki, nie? I ja mówię tak, dziadzia, mówię, a jak, e, mówię, ja to bym kiedyś chciał grać w takim Manchesterze, nie? Mówię do niego, wiesz co by wtedy było? Byś przyleciał do mnie, ja bym ci jakiegoś czartera wynajął. Mówię, i razem z tobą bym poleciał gdzieś do e, Los, Ange- Los, Los Angeles, nie? A on tak od razu, od razu on chyba tam wiedział już, że musi to skontrować. Mówi do mnie tak, a co ty k***a, myślisz, że Los Angeles jest stolicą Anglii? A ja tak, ja wiesz, ja mówię, a przecież ja tak nie powiedziałem, nie? On od razu wybiegł, z, wiesz, z pokoju fizjo i do wszystkich na kanapę leci, mówi, wiecie co ten debil powiedział, nie? I, i mówi wszystkim, i puszcza oczka, żeby podkręcać, wiesz, nie?
Mhm. No okej.
A ja za nim, fioletowy. Kurwa, ja tak nie mówiłem, nie? No i ogólnie wszyscy złapali, beczka ze mnie okrutna, no i, i gdzieś tam właśnie później jeszcze były, były wspominki właśnie, że jak do Anglii, no to do Los Angeles lecimy, nie?
Mhm.
A najbardziej mnie to bolało, że ja tak nie powiedziałem, nie? I mówię, nie no, ty, on przy, przedstawił mnie jako debila takiego, co nie wie, nie zna mapy, nie?
No tak, tak, tak.
No to mnie najbardziej bolało, a on taki był szczęśliwy z tego kawału.
Łukasz mówi, że ty mu przypominasz bardzo jednego piłkarza, ten piłkarz nazywa się Lorenzo Insigne i jakby troszkę charakterem i takim stylem bycia, też pewnie ta przewózka gangsterska to jest coś, co, co jest wspólnego z Lorenzo Insigne. A chciałem Ciebie zapytać, jakich Ty masz tych piłkarskich idoli, bo też mówiłeś o tym, że lubisz oglądać akcje, nie wiem, Bernardo Silvy czy, czy Isco.
No to, to tych takich dwóch z teraz, te czasy takie fajne Isco w Realu, co no nie mogłeś mu sprzętu odebrać, no to, to, to jest właśnie mój styl grania, taki, który ja lubię.
Mhm.
E, Nie jakieś okulary, czy, czy gdzieś tam jakieś triki, tylko właśnie ten balans ciałem, nie?
Mhm.
Mhm.
Mega. E, To jak fajnie można wyjść gdzieś z opresji trzech zawodników, mając ich na plecach i tak dalej, to to mi się podoba też u Bernardo Silvy. Ale jak byłem młodszy, no to mega oglądałem Ronaldinho, nie? Ronaldinho, Neymar, gdzieś te czasy jak oni, no oni się bawili piłką, nie? To myślę, że takich dwóch e, No ciężko teraz o, o takich piłkarzy. No nieraz gadałem na kadrze z Bułą e, i mówię do niego, ty, jak ten Neymar, nie? Jak ten Neymar? No bo dla mnie to było, przyjeżdża gościu, co jest z nimi na siema, nie?
No, no tak, tak, tak.
Sobie
Mhm.
Na urodzinach u Neymara był, tak?
sklejają żółwiki, nie? I ten mi pokazuje wiadomość od Mbappe, czy ej bro, gramy w playa, nie?
Mhm.
No, do mnie też pisał ktoś tam z szatni, nie? Czy zagramy?
Hubert Matynia.
E, ta, na przykład.
<laughs>
Patrzysz sobie na takie zagrania i jesteś sobie w stanie coś od nich podebrać i na przykład zaimplementować w treningu czy w trakcie meczu?
Wiesz co, była taka sytuacja, obejrzałem, e, raz podobał mi się taki zwód Bobby'ego Firmino, e, gdzie był tyłem do, do ple, plecami do gościa i tak fajnie zrobił taką, to nie była ruletka, tylko tak dwa razy szybko przewrócił piłkę i z obrotem tak się
Mhm.
Mhm.
obrócił. E, I mówię, ty, no to jest mega dobre, nie? A ja często gram na skrzydle, gdzieś jakaś dłuższa piłka idzie na mnie, biegnę ją gonię, chłop mnie goni i mówię, ja spróbuję to kiedyś, nie?
A wcześniej próbowałeś w treningu, czy to już w trakcie meczu?
Nie, nie, spróbowałem to pierwszy raz w meczu, o, wyszło mi tylko, o, minąłem gościa, ale nie złapałem piły.
Okej.
Okej.
Ona mi wyszła na, na że piątkę, od piątki zaczął bramkarz.
Mhm.
Eee, za drugim razem nie wyszło mi to, no i teraz w sparingu mi to wyszło, nie? Gdzieś graliśmy ostatnio sparing i, i mi to wyszło i mówię,
Czyli, czyli mecze z Osi...
Jeszcze będziesz próbował.
Mamy, mamy uważnie oglądać mecze z Osijekiem, tak?
mówię, mówię, ty, to jest dobre, nie? Jak to wyjdzie, jak to wyjdzie, to można z tego mega przewagę zrobić, nie? A ja mówię, no ja gdzieś jakoś nie lubię się skupiać na jakichś trikach takich na meczu i tak dalej, a to właśnie tak sobie włożyłem, gdzieś to zobaczyłem, spodobało mi się to, mówię, będę tego próbował, nie?
Mhm.
Z jednej strony inspir- inspirujesz się tymi zagraniami tych piłkarzy z topu, a z drugiej strony y, słuchasz czy chłoniesz od, Koste, od Kosti Runjaicia te takie taktyczne uwagi generalnie. Interesuje cię, co z czego wynika na boisku, czy jednak wolisz być takim wolnym ptakiem?
Ja od zawsze grałem w środku pola. Ja byłem osiem dziesięć od zawsze i no i jak usłyszałem pierwszy raz na kadrze, że, bo to na kadrze polskiej gdzieś ten pomysł powstał, że ja mogę zagrać na skrzydle, to mówię, nie no gdzie, no jak, linia za mną, co ja nie mogę się obrócić, wyjdę z piłą za bojo, nie?
Mhm. <laughs>
No jak, no nie można tak grać, no jak? No ale później coraz częściej, coraz częściej, coraz częściej. E, no i ta prawa pomoc z konieczności, jak trzeba, no to, to wiadomo, że, że jestem, że zagram. E, ale oprócz środka pola mega dobrze się czuję na tej lewej pomocy, bo u nas w Pogoni jest dowolność. Jak gra na przykład w środku Kuzi, gra Dąbek i Kozioł załóżmy, i ja gram na lewej pomocy, to jak ja nawet nie muszę patrzeć na Kuziego czy coś, idę po prostu do środka sobie po piłę, to wiem, że on pójdzie na w moją pozycję.
Mhm.
I u nas te pozycje się cały czas rotują, więc, yy, więc to jest mega fajne, że mamy tą dowolność taką w ataku. Wiadomo, jak jest obrona, jak jadą z nami, no to trzeba być na swojej pozycji. Jak, jak, jak z twojej strony, z twojej strefy gdzieś pójdzie akcja, no to wiadomo, że ty jesteś za to odpowiedzialny.
Mhm.
Ale w ataku mamy pełną, pełną swobodę i myślę, że to też E, to też sprawia, że tak myślę fajnie dla oka gdzieś, gdzieś gramy, gramy w piłkę.
A jeśli chodzi o to, jak postrzegał właśnie Twoją pozycję Paulo Sousa, który y, zobaczył w sobie coś ewidentnie, no bo on jakby nie znał polskich piłkarzy, więc musiał, musiał coś w tobie y, zobaczyć, powołując się na to pierwsze zgrupowanie.
No, po, po rozmowie, tak, po rozmowie z trenerem e, usłyszałem, że podoba mu się e, to, jak potrafię e, na małych przestrzeniach, w małej grze e, zrobić przewagę, nie?
To rozmawiałeś z nim na ten temat?
Że, że podoba mu się to, bo w Polsce jest mało takich skrzydłowych. Mówię chyba o, o polskiej lidze, mówię, nie mówię o, o polskich piłkarzach, którzy gdzieś na małej przestrzeni, gdzieś z boku pola karnego potrafią fajnie wejść w małą grę i utrzymać się przy piłce, zrobić przewagę, nie?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Że, że to taki, powiedział mi, że to jest taki mój konik, który, e, który gdzieś wpadł mu w oko. No i to docenił, więc dostałem powołanie.
A to był szok trochę, czy nie?
E, no myślę, że dla większości był szok.
Dla ciebie też, czy...
Dla ciebie nie.
Dla mnie, no ja tak jakby byłem przygotowywany trochę do tego, wiesz, rozmawiałem z trenerem, dostałem jakiś mały sygnał, to nie był taki sygnał, że ja wiedziałem, że pojadę, ale
Aha, że już dostałeś sygnał wcześniej, tak.
Mhm.
dostałem sygnał, że mogę pojechać.
Że cię obserwuję, tak.
Tak, więc, więc no ja gdzieś w głowie już miałem to, że kurde, no coraz bliżej jest tego, nie, że jak, jak to przyjdzie, to muszę być na to gotowy, nie.
Mhm.
A coś się zszokowało, jeśli właśnie chodzi o poziom piłkarski, albo jakiś piłkarz wpadł ci w oko, bo miałeś inne zdanie na jego temat, jeśli chodzi o jego umiejętności, albo pod kątem osobowości ktoś cię zaskoczył i był innym gościem, niż ci się wydawał z zewnątrz, no bo pewnie większość, większości z tych piłkarzy nie znałeś, chociaż tam kilku znajomych z, z kadr młodzieżowych było, prawda?
Znaczy, e, było parę osób, znaliśmy się wcześniej, tak, tak, z, ze wszystkimi młodymi chłopakami to znałem się już wcześniej.
Z Kamilem Jóźwiakiem na pewno, tak? Tak.
E, miałem kontakt też z Arkiem Recą i z Zielkiem ze względu na, ze względu przez Igora.
Mhm. No tak,
Mhm, no tak.
E, Igor Łasicki to jest tam jego, jego pakieta, a razem, a razem graliśmy w, w Warzone'a, także Warzone też zbliża.
rzeczywiście. Mhm.
E, także już się poznaliśmy wcześniej, więc fajnie też i, i Zielu i Reci się zachowali, bo, bo gdzieś tam od razu mnie pod skrzydło wzięli i, i trochę było mi łatwiej. E, ale no, jeśli chodzi o aspekty piłkarskie, no to no, no nie będę oryginalny, no. Myślę, że wiecie,
Kącik.
Kącik
<laughs> Kącik Piotrka
kącik, kącik.
ziela, tak, musimy otworzyć znowu.
Zielińskiego.
Nie widziałem czegoś takiego jeszcze, nie.
A tego pierwszy raz widziałeś na żywo wtedy, tak?
Pier- na żywo pierwszy raz.
I najbardziej ci imponuje w nim przyjęcie samo piłki i odrywanie się od rywala?
Wiesz co, ja ogólnie, mi się podoba to, jak większość piłkarzy ma coś takiego, że jak jest przodem do ciebie, to są najgroźniejsi.
Mhm. No tak.
A moim zdaniem on jak jest tyłem do ciebie, to jesteś w dupie.
Mhm. Nie, wie, nie, nie wiesz, co on zrobi.
<laughs> No tak. I nie jesteś w stanie przeczytać tego.
Jesteś w dupie, ty nie jesteś w stanie... On robi taki balans, że ty myślisz, ha, mam cię, nie?
Mhm.
I idziesz tam, <laughs> a on wiesz, i leci w drugą, nie?
Gdzie lecisz?
I to, to mi się najbardziej podobało, to właśnie ten jego balans, ta łatwość, prawa, lewa noga, nie? Taki, taki luz po prostu, nie? Myślę, że to, to... I to jest też właśnie styl gry, który ja gdzieś preferuję, który mi się podoba, więc, więc na pewno zawiesiłem nieraz oko e, na tym, na treningach na Zielka.
Ale też bardzo piłkarsko spodobał mi się Mateusz Klich.
Mhm.
Mhm.
Zauważyłem już na pierwszych treningach po samym właśnie przyjęciu piłki, gdzieś tam jak był zamykany w bocznych strefach, ten spokój taki, nie?
Mhm.
I, i tak jak wcześniej nie oglądałem jego meczy yy, i nie, nie, nie do końca zdawałem sobie sprawę, jak, jak tam, jak tam gra w angielskiej lidze. Jedynie poprzez reprezentację, a wiadomo, przez reprezentację to nie zawsze możesz zobaczyć, tak, nie zawsze zobaczysz to, co, to, co gościu ma najlepszego, więc yy, na pewno, na pewno on jeszcze też wpadł, wpadł mi w oko w
Zawsze zakrzywiony obraz, tak.
Mhm.
takim sensie, że spodobało mi się jego granie. A jeśli chodzi o osobowości, to yy, no bardzo śmieszny jest yy, <laughs> Łukasz Skorupski.
<laughs> To tak.
Skorupia, synek ze
Ze swoją śląską
Tak,
Śląska, ja.
godką.
tak. I nie spodziewałem się też, że Wojtek Szczęsny jest tak otwartym człowiekiem, nie?
Mhm.
No jak to, oglądałeś Foot Trucka i się nie spodziewałeś jeszcze, no to taka mordeczka.
No wiesz, wiadomo, to w, tele, w telewizji jest, jest, jest wszystko inaczej, nie?
<laughs> Nie udaje.
Mhm.
A tu, wiesz, no przyjeżdża ci gościu z Pogoni, gra w Juventusie i gościu jest poza kadrą, nie? A, a gdzieś tam wymieniliśmy parę zdań po meczu z Węgrami i tak dalej. Normalnie siedzieliśmy i gadał do mnie, jakbyśmy się znali.
Jestem ciekawy twojej opinii na temat Kacpra Kozłowskiego, bo jednak dużo się o nim mówi teraz po Mistrzostwach Europy. Ty go widzisz na co dzień w klubie i to, to jest rzeczywiście taki gość, który wchodzi na kadrę i gra bez kompleksów, bez układu nerwowego?
Powiem wam, powiem wam tak, jak ja przyszedłem do pierwszego zespołu, miałem pierwsze treningi tam wiadomo, byłem gówniarz piętnaście szesnaście lat, ale tak już na stałe przyszedłem w wieku niecałych osiemnastu lat. No i ja potrzebowałem pół roku, żeby pokazać to, co mam najlepsze, żeby wiesz, jak ktoś na mnie krzyknie ze starych czy coś, to żeby tego nie słuchać i tak dalej.
Mhm. No tak.
Potrzebowałem takiego pół roku, żeby się wdrążyć, wiesz o co chodzi.
Adaptacji.
A on przyszedł na pierwszy trening, bierze sprzęt, jedzie, stracił. Ja mówię, nie, po chłopie, nie? A on bierze drugi sprzęt, jedzie, nie? Przyjęcie, gościa gubi, tu tego, ja mówię, okej, lubię cię, fajnie, podoba mi się to. I, i oprócz niego też, też yy, są zawodnicy, którzy przychodzą z akademii i właśnie to, co mi się w nich podoba, to czego ja nie miałem, czego im zazdroszczę, że oni przychodzą i oni od razu chcą pokazać, co mają najlepsze.
Mhm.
I to, to mi się podoba, wiesz, że nie ma takiego właśnie takiej bojaźni jakiejś.
Mhm.
To jest ta zmiana w mentalności na pewno.
Tak, tak, że przychodzisz i ty musisz mieć respekt jakiś. Wiadomo, że jak komuś się wpieprzysz i tak dalej, no to jest ch**ka, nie? Ale, ale jeśli chodzi o tą bezczelność z piłką przy nodze, to to mi się właśnie podoba. Myślę, że to jest jego największy atut, e, największy atut, największa zaleta.
Mhm.
Że on jednego dnia gra ci przeciwko, w lidze, przeciwko, nie wiem, e, Warcie Poznań, Lechowi i tak dalej.
I on w każdym tym meczu gra tak samo. On nie ma, on nie patrzy, czy gra na niego, nie wiem, jakiś go, top gościu z Lecha, czy, czy ktoś, ktoś trochę słabszy. On, on gra to, co najlepiej potrafi. I on teraz pojechał na Euro. No ja dzwonię do niego i tam gdzieś gadamy, mówię jak tam, nie? A dobrze, mówi, zobacz, senior leży. I go tam masują, nie?
<laughs> Jak leży.
Także no to jest ten jego luz, myślę, który, który sprawił też, że on jest w tym miejscu, w którym jest, bo w wieku siedemnastu lat jedziesz na pierwszą kadrę, no pokaż mi drugiego gościa, który pojedzie i ogólnie będzie miał taki luz, nie?
Mhm. No.
Gdzie ostatnie euro, pierwsze euro, które Kozioł pamięta, to Euro dwa tysiące szesnaście, a na następnym gra.
Tak. A na następnym już grał, nie?
To jest
To szacunek.
Nie, naprawdę, umiejętności piłkarskie bardzo duże, ale myślę, że to, co, to, co ma najmocniejsze, to, to tam...
niesamowite.
Nie wiem, czy to jest brak świadomości, że on się znajduje w takim miejscu?
Mhm. Mhm.
Być może.
Że on tak w ogóle nie bierze tego tak do siebie?
Mhm.
Czy to jest po prostu totalny jego luz, że on, on po prostu wie, że, że jest dobry i po prostu to sprzedaje, nie?
Kojarzysz Cezarego Pazurę?
No kojarzę.
Kojarzysz? Kto to jest?
No, aktor.
Aktor, słuchaj, bo to jest nasz nowy kolega od niedawna.
Tak, tak, tak.
Ambasador S T S zadaje pytania naszym gościom i mamy pytanie też dla ciebie.
Ciekaw jestem, jak odpowiesz na to pytanie, bo my aktorzy przed wejściem na plan filmowy albo na scenę mamy olbrzymią tremę. Ta trema z wiekiem nie mija, niestety. Czy tremę można rozbiegać? Bo rozumiem, że wy też się denerwujecie, wchodząc na, na boisko. Ale ja sobie wyobrażam, że gdybym ja mógł pobiegać, spocić się, zrobić, nie wiem, dziesięć, dwieście pompek, to gdzieś by ta trema zeszła. Czy trema schodzi i ten lęk podczas y, trwania meczu razem wprost proporcjonalnie do włożonego wysiłku, czy zostaje do końca, albo może zamienia się w motywację i jeszcze większą agresję? To mnie ciekawi.
No, na pewno jest to pytanie, którego nie moglibyśmy zadać Kacprowi Kozłowskiemu, tak? Bo jego, to, jego by to nie dotyczyło.
Yy, tak, to jego nie dotyczy.
Ale, ale tobie już.
Yy, jeśli chodzi o mnie, to, to zależy. Ogólnie jak wychodzimy w lidze na mecze, to nie, nie czuję, nie czuję żadnej tremy, presji jakiejś. Yy, bywały mecze, że tak było, że wychodziłem i gdzieś, no nieraz masz, no to na pewno, no to były początki, no to
Na Wisłę jak wychodziłeś w Krakowie?
Mhm.
na pewno gdzieś, gdzieś, gdzieś czułem tą tremę, ale mi się wydaje, że większość zawodników ma tak, że pierwszy gwizdek i puszcza cię, no bo musisz myśleć o tym, jak się ustawić, wiesz, w obronie, co zrobisz, jak przyjmiesz piłę, więc mi się wydaje, że może też być tak, że dasz ogólnie dwa wolty na początku, no i, i wtedy jesteś pospawany, już jest koniec, nie?
I puszcza. Mhm.
E, ale myślę, że im jesteś bardziej dojrzalszy i im więcej grasz tych meczów, im więcej gdzieś tam masz tego doświadczenia, no to, to myślę, że Ta trema, no zależy, no ja nie grałem nigdy w Lidze Mistrzów, nie grałem w takich mega jakichś wielkich rozgrywkach, więc nie wiem, jakby to było, jakbym wyszedł na przykład na, na finał Champions League, no to, to, to nie wiem, co bym wtedy czuł, nie? Ale, ale jeśli chodzi tutaj o, o mecze ekstraklasowe, no to, to nie, no raczej tego, tego stresu nie ma. W ostatnim sezonie on się czasem pojawiał, bo no mieliśmy sezon zakończony ogromnym sukcesem, którego nie było dwadzieścia lat.
Mhm.
Byłem częścią tego, tego sukcesu z racji tego, że grałem większą, większą ilość spotkań i też czułem tą odpowiedzialność na sobie. Wiele razy też nakładałem opaskę kapitana w tych meczach, eee, więc były momenty, że jakaś tam trema delikatna była przed tymi meczami, bo na przykład, wiesz, patrzyliśmy w tabelę i ktoś, kto nas gonił, wygrał na przykład, nie? No i mówimy, dobra, no to jutro jest robota, trzeba, trzeba wygrać, co by się nie działo, nie?
Mhm.
Więc, więc jakiś, jakiś tam procent tej tremy nieraz się pojawia, ale myślę, że z pierwszym gwizdkiem on się kończy.
W Pogoni też poznałeś wielu kumpli, ale również i przyjaciół, bo myślę, że Kuba Piotrowski i Marcin Listkowski to jest taki duecik, no, gdzie ta relacja jest rzeczywiście czymś wyjątkowym dla was już.
No to jest taki duecik, którego ja się boję w foot trucku. <laughs> Którego, który boję się, że ma,
Duetazo.
Wiedziałeś, że wywołam ten temat.
ma pytania.
Nie mam właśnie wideo, ale napisali mi, o co mam ciebie zapytać. Powiedzieli mi, żebym ci przypomniał taką historię z Turcji. Wakacje i podobno w dosyć specyficznym stroju otwierałeś drzwi sąsiadce. I, i czy możesz rozwinąć ten wątek? <laughs>
Pierdziele, nie, no pa.
Oni byli ciekawi, jak młody z tego wybrnie, bo mówili do ciebie per młody, co też mi się spodobało.
Byliśmy na wakacjach w Turcji.
<laughs>
No i my, my w trójkę jesteśmy tacy, że jak jest sezon, to nie ma alkoholu kompletnie. I wcześniej jak byliśmy razem, to jeździliśmy e, razem na wakacje i razem na, e, na Sylwestra zawsze. I w sez-
O, o Sylwestrze nam już opowiadał Kuba Piotrkowski swego czasu.
Tak, tak, więc nie ma alkoholu kompletnie w, w sezonie, ale jak jedziemy na wakacje, to, no to, to gdzieś tam e, damy sobie czasami, nie?
To odpinacie.
No i pojechaliśmy do Turcji na wakacje z dziewczynami. No i <laughs> któregoś wieczoru siedzieliśmy w pokoju. E, pojechaliśmy ogólnie do hotelu, gdzie było dużo plus czterdzieści pięć ludzi, nie? Czyli ogólnie nie było...
Emeryci z Niemiec i
Nie, nie z Niemiec, Szwecji i Anglii, tak?
Tak, Niemcy i nie było muzyki na basenie, wiesz, skoczyłeś na bombę, ktoś okulary zaraz ściągał i patrzył mhm. na ciebie, co robisz, nie? No a my jesteśmy tacy, że ogólnie no lubimy gdzieś pokręcić beczkę, no i żywi tacy, nie?
żywiołowi nosi was, wiesz.
No i cały dzień mnie nosiło, no nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, nie? No tu nie możesz puścić muzyki z boomboxa, tu gdzieś głośniej się zaśmiejesz, no to, to zaraz ktoś się patrzy, nie? Mówię, ja cię kręcę, co tu się dzieje, no emer- emeryci, nie? No i wróciliśmy do pokoju, no i mówię, dobra, trzeba, trzeba coś odwalić, no mówię, za, za cicho jest, nie? Musimy coś zrobić.
Coś tu kurwa za spokojnie.
No i wpadłem na pomysł, że nałożę coś na głowę, ale nie powiem wam co. No i, i dziewczyny, dziewczyny mówią, że muszą, że idą na dół do recepcji czy gdzieś, wyszły, wszystkie trzy wyszły nagle.
Ale domyślam się.
No i ja założyłem coś na głowę, <laughs> no i oni się odwracają, patrzą na mnie, no leżą na ziemi, nie? No i puka ktoś do drzwi. Ja mówię, no dziewczyny wracają, nie? <laughs> Mówię, jak otworzę im tak drzwi, no to będzie beczka, nie?
Rozbawię je.
I otwieram drzwi, jakaś pani stoi, nie? Ja wiesz, po polsku, o kurwa. I te drzwi zamknąłem od razu, nie? I schowałem się za drzwiami. I oni mówią, co ty robisz? No otwórz te drzwi, nie? To jakaś pani przyszła, nie wiadomo o co chodzi. I otwieramy te, oni otwierają te drzwi, a ja za drzwiami stoję tak, żeby ona mnie nie widziała, bo ja byłem spalony ze wstydu, nie?
A wiadomo, że jak zasłonisz twarz, to nikt cię nie widzi, no nie?
A ja wiadomo, że jak zrobię tak, to przecież nie wiedzą co to, nie?
Tak, to nikt nie widzi, to proste.
I oni leżą ze śmiechu, nie mogą wytrzymać, a ta babka mówi do nich, żeby było trochę ciszej, bo obok mieszka, jest, jest ona z córką i córka śpi, nie?
<laughs> Starsze małżeństwo z Niemiec, spod Wolfsburga. Okej.
No i ona weszła na tak krok zrobiła do pokoju i, i patrzy na mnie znowu, nie? A ja wiesz, a ja stoję tak, nie? I ja byłem spalony w tamtym momencie. I następne dni leżymy sobie na basenie i taka jakaś pani się do mnie uśmiecha cały czas, nie? No i mi tak już którymś razem było głupio, nie? No bo co na nią nie spojrzę, to ona się ma beczkę ze mnie, nie?
To banan na twarzy.
Mówię, to o co chodzi? Mówię do chłopaków, ty. No nie wiem, o co jej chodzi, nie? No i tam gdzieś wskakujemy do basenu, już pod koniec już coś tam zaczęliśmy świrować i ona cały czas się patrzy i na ze mnie się śmieje, nie? Gdzieś idziemy na posiłek, ja idę z, z talerzem, rozglądam się, patrzę ona, a ona się śmieje, nie? I cały czas się ze mnie śmiała. No i okazało się, że to była ona i miała prawo się śmiać, no bo widziała mnie w takim zestawie, że myślę, że jakbym kogoś w takim zestawie zobaczył, to też widział z niego bekę cały wyjazd, nie?
To była ona.
Piszcie w komentarzach, co to mogło być, co na głowie miał Sebastian Kowalczyk.
Pięknie. Co Sebastian Kowalczyk mógł mieć na głowie? My wyciągniemy to od niego później.
To mnie bardzo ciekawi, jakie są wasze pomysły.
<laughs>
To co? Czas nam się kończy powoli.
Tak, Sebastian, dziękujemy Ci pięknie. Życzymy powodzenia teraz w europejskich pucharach, bo w końcu też po wielu latach przerwy historyczna chwila dla, dla Szczecina. Mecze z Osijekiem. No faworytem raczej nie będziecie, ale, ale walkę trzeba podjąć.
E, Na pewno ciężkie losowanie, aczkolwiek e,
<laughs> Śląsk sobie z nimi poradził w sparingu teraz.
też mamy przykład Lecha, jak fajnie sobie poradził w, w pucharach, e, więc myślę, że to jest odpowiednia droga, żeby iść po swoje i, i patrzeć tylko na siebie, a nie, a nie na innych, więc jeżeli my będziemy dobrze przygotowani, jeżeli będziemy pewni siebie w tym meczu i pokażemy to, co najlepiej potrafimy, e, to, to będzie dobrze. Ja w to głęboko wierzę.
I tego, tego Wam serdecznie życzymy. Dziękujemy Ci serdecznie.
Bardzo dziękujemy.
A dla tych dwóch gagatków bez pozdrowień.
<laughs>
No to z tej mocnej szczecińskiej trójeczki był u nas już Sebastian Kowalczyk, był Kuba Piotrowski, czas chyba na Marcina Listkowskiego, piłkarza Lecce. No myślę, że będzie taka okazja, kiedy on nas tutaj zawita, zweryfikuje, dostanie też kilka trudnych pytań.
On zweryfikuje te wszystkie historie. Ten Sylwester, ta Turcja, <laughs> to się wszystko.
<laughs> Ale no to są mocne wyjazdy na pewno dla chłopaków.
Zdecydowanie. Słuchajcie, na koniec przypominamy, że macie dziesięć procent rabatu na hasło Foot Truck na cały asortyment firmy Ostrowit. To jest polski producent suplementów diety. Naprawdę sprawdzamy na własnej skórze.
Jak chcecie być takim bykiem jak ja, musicie dużo pić produktów z Ostrowitu.
Pseudonim Koksu.